Witamy Państwa na uroczystości z okazji jubileuszu stulecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Krasnej. Życzymy Państwu przyjemnych chwil spędzonych wspólnie ze strażakami. Oprawę muzyczną dzisiejszej uroczystości zapewni Orkiestra Dęta z Górek Wielkich pod batutą kapelmistrza Wojciecha Pawlusa. Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi złożenie meldunku o gotowości do rozpoczęcia uroczystości. Meldunek złoży dowódca uroczystości, naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Krasnej, druh Krystian Duraj. Meldunek przyjmie wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Katowicach, druh Grzegorz Habdas.
Oddział baczność! Oddział na prawo patrz! Dowódca uroczystości, druh Duraj Krystian melduje Ochotniczej Straży Pożarnej do uroczystego apelu z okazji jubileuszu stulecia O S P. Dowódca uroczystości Straży Pożarnej stulecia Straży Pożarnej Cieszyn Krasna zgodnie z regulaminem wykonania. Czołem strażacy! Oddział baczność! Oddział spocznij.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi podniesienie flagi państwowej.
Oddział baczność! Poczet sztandarowy, znaczy poczet flagowy do podniesienia flagowej państwowej podnieść. Marsz.
Z okazji stulecia flagę państwową podnieść. Oddział baczność. Oddział spocznij.
Szanowni Państwo, obecnie o zabranie głosu proszę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Krasnej, druha Krzysztofa Bantuloka.
Szanowni goście, druhny i druhowie, szanowni mieszkańcy. Mam zaszczyt otworzyć uroczystość jubileuszu stulecia działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Krasnej. Jest to ważne i podniosłe wydarzenie zarówno dla naszej rodziny strażackiej, jak i całej kraśniańskiej społeczności. Chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie przywitać wszystkich przybyłych na naszą uroczystość. Witam serdecznie wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Katowicach, druha Grzegorza Habdasa. Witam członka Zarządu Powiatu Cieszyńskiego Jerzego Pilcha.
Witam komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Cieszynie, młodszego brygadiera Michała Pokrzywę. Witam przewodniczącego Rady Miejskiej Cieszyna Janusza Kołdra. Witam zastępcę burmistrza miasta Cieszyna Przemysława Majora. Witam wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Cieszynie, druha Krzysztofa Czakona. Witam prezesa Zarządu Oddziału Miejskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Cieszynie, druha Pawła Przybyło. Witam prezesa honorowego Zarządu Oddziału Miejskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, druha Czesława Drobczyńskiego. Witam dyrektora Szkoły Podstawowej numer siedem Marka Skarg. Witam delegację wszystkich jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Witam orkiestrę dętą z Górek Wielkich pod batutą Wojciecha Pawlusa. Witam wszystkie druhny i druhów naszej jednostki, druhów honorowych. Witam mieszkańców Krasnej i wszystkich przybyłych na naszą uroczystość. Chciałbym teraz przedstawić, chciałbym teraz przedstawić historię naszej jednostki. Ochotnicza Straż Pożarna Cieszyn Krasna. Był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. czwartego maja w lokalu szkolnym w Krasnej odbyło się zgromadzenie mieszkańców z inicjatywy Komitetu Przygotowawczego w składzie burmistrz Paweł Biłko, nauczyciel Karol Danel oraz Józef Biłko. W spotkaniu uczestniczył okręgowy naczelnik O S P Paweł Kłoda, który przedstawił potrzebę i ważność istnienia Straży Pożarnej jako instytucji walczącej z groźnym żywiołem, jakim jest ogień, śpieszącej bliźnim na pomoc, nie pytając, kto jest, kim jest, którego nieszczęście spotkało. W jego obecności decyzją mieszkańców została powołana Ochotnicza Straż Pożarna w Krasnej, co potwierdza protokół z dnia czwartego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. W tym dniu do straży zapisało się dwudziestu członków. Pierwszym naczelnikiem został Paweł Biłko, jego zastępcą Józef Biłko, sekretarzem i skarbnikiem Karol Danel.
Naczelnik w obecności okręgowego naczelnika odebrał przyrzeczenie od wszystkich członków złożone w imieniu, w imię sumiennego wywiązywania się z powierzonych obowiązków. Działalność pierwszego zarządu skupiała się na pozyskiwaniu funduszy na umundurowanie i podstawowy sprzęt. Już dziesiątego czerwca tego roku zorganizowano pierwszy festyn. Z zysku i wpłat członków uszyto pierwsze mundury dla strażaków. Dzięki organizowaniu festynów i bali już w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku zakupiono sikawkę i dwieście metrów węża. Wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku na gruncie darowanym przez panią Pszczółkową rozpoczęto budowę strażnicy. czternastego sierpnia poświęcono nową strażnicę i sikawkę. W walnym zebraniu dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku członkami honorowymi mianowano Marię Pszczółkową, Jerzego Wojnara, państwa Dybowskich, Józefa Wojaczka, Jana Puczka, Andrzeja Francuza, Leona Kościelnego, Franciszka Kantora i Jana Krzywonia. Powołano komisję rewizyjną w składzie Paweł Lipowski, Paweł Bruk, Franciszek Trąbik. jedenastego listopada O S P Krasna bierze czynny udział w obchodach Święta Narodowego oraz ceremonii odsłonięcia pomnika poległych w pierwszej wojnie światowej ufundowanego przez mieszkańców Krasnej. W następnych latach przeprowadzono ćwiczenia, dokupiono węże, organizowano bale i zabawy strażackie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku pierwszym prezesem O S P Krasna został Józef Wojaczek, natomiast pierwszym naczelnikiem w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym Paweł Biłko. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zakupiono motopompę, a druhowie Jan Glajc, Karol Śliwka i Józef Kantor ukończyli kurs obsługi motopompy. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty to wybuch drugiej wojny światowej i zawieszenie działalności Straży Pożarnej. Po sześciu latach niemieckiej okupacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku O S P Krasna wznowiła swoją działalność. W protokole z dnia dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku czytamy: Nareszcie ucichł huk armat i warkot karabinów maszynowych, a ziemia nasza przeorana wzdłuż i wszerz leży krwią zbroczona, pokryta grobami naszych braci. Z tych oparów krwi i morza łez buduje się życie z miłością dla bliźnich i niesienia im pomocy. Na zebraniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wybrano nowe władze i przystąpiono do odbudowy struktur jednostki oraz pozyskiwaniu środków na działalność i odnowienie sprzętu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku powołano żeńską drużynę sanitarną, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym trzy, trzy członkinie drużyny brały udział w kursie sanitarnym.
siódmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku odbyło się uroczyste przekazanie nowej motopompy naszej jednostce. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Powiatowa Komenda Straży Pożarnej w Cieszynie przekazała do użytku naszej jednostce samochód pożarniczy. siódmego czerwca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku na terenie Kostkowic uległ wypadkowi nasz wóz bojowy. Ranny został druh prezes, który zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku straż czyniła starania o budowę domu ludowego i remizy. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku zakupiono parcelę pod Gruszką od gospodarza Franciszka Francuza. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku rozpoczęto budowę świetlicy strażackiej, a w dwa lata później nastąpiło jej otwarcie. czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku odbyły się uroczystości jubileuszowe czterdziestolecia O S P Krasna połączone z otwarciem nowo wybudowanej świetlicy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w wyniku nowego podziału terytorialnego Polski Krasna przeszła pod zarząd Cieszyna, a nasza jednostka będzie podlegać Komendzie Miejskiej Z O S P w Cieszynie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na podstawie polecenia władz Komendy Powiatowej nasz wóz bojowy marki Dodge został zabrany i poddany likwidacji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku O S P Krasna pozyskała samochód marki Żuk przekazany przez O S P Gumna. Po wykonaniu remontu samochód został przekazany do użytku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku powołano Komitet Budowy Strażnicy, którego przewodniczącym został radny Rady Miejskiej Cieszyna druh Zbigniew Parchański. Wykonano bramę wjazdową oraz drogę dojazdową do garażu. Na walnym zebraniu sprawozdawczo-wyborczym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku prezesem został druh Kazimierz Bogacz, którego działalność i duże zaangażowanie przyczyniło się do rozpoczęcia budowy nowej strażnicy. trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odbyło się zebranie, na którym powołano komitet pod nazwą Zespół Inwestorów Rozbudowy i Modernizacji Strażnicy w Cieszynie Krasnej. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to rok ogromnej pracy i poświęcenia przy budowie nowej strażnicy przez wielu strażaków, a także mieszkańców. Nad pracami budowlanymi czuwał inspektor nadzoru Otton Kisiała, organizacją prac zajmował się prezes Kazimierz Bogacz. dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku odbyły się uroczystości siedemdziesięciopięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Cieszynie Krasnej, połączone z otwarciem nowo wybudowanej strażnicy. Jubileuszowe obchody zaszczyciło swoją obecnością wielu gości, delegacji, mieszkańców Krasnej i Cieszyna.
W dwa tysiące roku przeprowadzano dalsze prace wykończeniowe obiektu i wyposażenia go w niezbędne urządzenia i sprzęty. trzeciego września tego roku wraz z Kołem Gospodyń Wiejskich zorganizowano dożynki miejskie. Patronat nad nimi objął burmistrz miasta Cieszyna. Imprezę uświetnił swoim występem zespół pieśni i tańca ziemi cieszyńskiej. W dowód uznania dla działalności O S P Cieszyn Krasna, zaangażowanie i poświęcenie w pracach przy budowie strażnicy oraz na rzecz lokalnej społeczności i miasta, Zarząd Miasta Cieszyna zakupił dla naszej jednostki nowy samochód pożarniczy marki Lublin trzy. W celu wyposażenia samochodu przeprowadzono zbiórkę wśród mieszkańców oraz uzyskano dotację z Urzędu Miejskiego. trzydziestego czerwca dwa tysiące pierwszego roku odbyło się uroczyste poświęcenie samochodu i jego przekazanie do użytku. Od dwa tysiące drugiego roku uczniowie naszej szkoły podstawowej numer siedem startowali w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej. Do turnieju przygotowywali uczniów druhna Renata Franek i druh Józef Franek. Marek Jabłoński był pierwszym zwycięzcą eliminacji miejskich, a w następnych latach pierwsze miejsca zajmowali Łukasz Wantulok, Paweł Wantulok, Adam Kiedroń, Kamil Franek. W dwa tysiące siódmym roku w Krasnej miały miejsce prymicje naszego księ-, mieszkańca księdza Jakuba Krupy. W uroczystościach brali udział członkowie naszej jednostki oraz samochód pożarniczy. Sukcesy dzieci ze szkoły podstawowej numer siedem w Krasnej w turniejach wiedzy pożarniczej stały się inspiracją do powołania młodzieżowej drużyny pożarniczej. Pierwsza M D P powstała w dwa tysiące ósmym roku. Liczyła wówczas trzynastu członków, którzy od samego początku z wielkim zapałem przygotowywali się do zawodów sportowo-pożarniczych i z ochotą włączali się w zadania statutowe naszej jednostki. W drużynie tej znaleźli się druhowie, którzy z powodzeniem startowali w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej na wszystkich szczeblach. Dwukrotnie w finale centralnym startował druh Kamil Franek. Sukcesy osiągnięte w turniejach wiedzy pożarniczej zdecydowały o przyznaniu w dwa tysiące dziesiątym roku przez burmistrza miasta Cieszyna środków na zakup toru przeszkód do zawodów sportowo-pożarniczych M D P. W dwa tysiące siedemnastym roku udało się powołać jeszcze jedną drużynę, tym razem złożoną z dziewcząt. Uchwałą numer trzy z dnia siódmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku Zarząd O S P Cieszyn Krasna postanowił nadać M D P proporzec w dowód uznania za ich dorobek i tradycję. Proporzec ten został uroczyście poświęcony i przekazany w trakcie uroczystości związanych z Dniem Strażaka szóstego maja dwa tysiące osiemnastego roku.
Rok dwa tysiące dziewiąty zapisał się w historii O S P Cieszyn Krasna dużymi zgłoskami. dwudziestego siódmego czerwca w trakcie uroczystości jubileuszowych osiemdziesięciopięciolecia istnienia jednostki został poświęcony i przekazany jednostce sztandar ufundowany przez mieszkańców Krasnej. Przewodniczącą Komitetu Fundacji Sztandaru była Renata Franek, która została wyróżniona srebrną odznaką za zasługi dla województwa śląskiego. Wyróżnienie, wyróżnienie i okolicznościową statuetkę za wspieranie ochotniczego pożarnictwa otrzymała dyrektor szkoły numer siedem pani Jadwiga Wąsowicz. Jednostka nasza została uhonorowana złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa nadanym przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej. Dekoracji sztandaru dokonał wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej druh Rafał Glajcar. W dwa tysiące dziesiątym roku dzięki przyznaniu przez burmistrza miasta Cieszyna środków został zakupiony tor przeszkód M D P, a sekcja bojowa otrzymała na wyposażenie pompę szlamową. Dzięki dotacji uzyskanej z Urzędu Miejskiego w dwa tysiące trzynastym roku został wykonany remont placu manewrowego przed strażnicą i drogi dojazdowej do garażu. W dwa tysiące siedemnastym roku rozpoczęto remont sali strażnicy, ocieplono tylną ścianę i przeprowadzono remont dachu. Odnowiona sala będzie przez kolejne lata służyła strażakom i społeczeństwu. W dwa tysiące dziewiętnastym roku odbyły się uroczystości dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia naszej jednostki. W dwa tysiące dwudziestym i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku były to trudne lata dla naszej działalności z powodu pandemii koronawirusa. Strażacy pomagali w tych trudnych czasach przy organizacji szczepień. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w naszej jednostce został zorganizowany turniej wiedzy pożarniczej. Wróciły możliwości organizowania imprez i uroczystości. W Skoczowie odbyły się uroczystości stulecia Związku Ochotniczych Straży Pożarnych i trzydziestolecia Państwowej Straży Pożarnej. Obecnie nasza jednostka zrzesza czterdziestu siedmiu członków. Strażacy naszej jednostki biorą udział w uroczystościach samorządowych, związkowych, kościelnych, w zawodach i turniejach sportowych. Dzięki współpracy wielu organizacji, instytucji i członków O S P oraz mieszkańców, jednostka nasza działa i rozwija się już od ponad stu lat. Niech kolejne lata zapiszą się na kartach historii dalszą działalnością na rzecz mieszkańców Krasnej i miasta Cieszyna. Dziękuję.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi wręczenie naszej O S P najwyższego odznaczenia związkowego, czyli Złotego Znaku Związku za zasługi dla pożarnictwa. O odczytanie aktu nadania odznaczenia proszę wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Cieszynie, druha Krzysztofa Czakona.
Pododdział baczność!
Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego numer siedemdziesiąt przez dziewiętnaście przez dwa tysiące dwadzieścia cztery z dnia dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ochotnicza Straż Pożarna Cieszyn Krasna, Powiat Cieszyński, Województwo Śląskie została odznaczona złotym znakiem Związ-, Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Pododdział spocznij. Poczet sztandarowy O S P Krasna baczność! Do dekoracji marsz.
O dekorację sztandaru znakiem związku proszę wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Katowicach, druha Grzegorza Habdasa.
Mieli oto ten sztandar za zasługi dla tego społeczeństwa, jaką jednostka O S P Krasny przez sto lat dla tego społeczeństwa działała.
Poczet sztandarowy do prezentacji marsz. Pododdział.